Cześć i czołem, witajcie. Nakręciłem jeden filmik, w którym to w K W moim jeden S pocisk poleciał czterdzieści, prawie że pięć stopni mm, y, od lufy. Wylatując, pocisk sobie poleciał na lewo. I otrzymałem, słuchajcie, następną powtóreczkę od gracza, gdzie ta sytuacja jest identyczna. Ktoś mi tam odpowiedział, że jest to opóźnienie serwera i w ogóle, i w ogóle. Tylko teraz, słuchajcie, jak to jest, że tyle ludzi mm, ma takie opóźnienia serwera. Druga sprawa. Na mojej powtórce kręciłem wieżę od strony lewej do prawej i niby, niby to było opóźnienie serwera, gdzie se, tam powiedzmy e, ja widziałem celownik na czołgu, a w rzeczywistości był na lewo. A tutaj ta sytuacja nie ma się nijak do, do opóźnienia serwera, dlatego zobaczycie, jak było celowane i jakim sposobem ten pocisk poleciał tam, a nie w pojazd ym, na treningu. Zaraz zobaczycie tutaj tą sytuację. I ciekawy jestem, czy znowu będzie jakaś odpowiedź ym, typu opóźnienie serwera, włącz sobie serwerowy. Zobaczcie, jak jest celowane. Dobra. Przyspieszę. I teraz zobaczcie. Jest, jest celowane z lewej strony na lewą stronę. I teraz zobaczcie. Zwalniam. Spójrzcie na to. Specjalnie tak wolno. I teraz nawet nie wiem, co się stało. O, celownik jest na nim, a zobaczcie, gdzie jest celownik tu normalnie. O co tutaj chodzi w ogóle, słuchajcie. I teraz jest... O. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Zobaczcie, jak pocisk poleciał. Na normalnym znowu czasie widać, jak celuje w niego. Nie, nie wiem, nie, nie mam pojęcia naprawdę, o co w tej grze chodzi i czym to jest spowodowane. No, dla mnie to jest po prostu jakiś naprawdę wielki shit. Straszny. Aha, to pewno było spowodowane, że płotek może jakoś się wyświetlił, dlatego mm, przez płotek było celowane, dlatego się celownik obniżył. No ale jak widzicie, co się dzieje?